Cześć. Tu Horyzont AI, Twój kompas w świecie sztucznej inteligencji. Mamy wtorek i właśnie słuchasz newsowego wydania naszego newslettera. A o czym dzisiaj? 40% do wydajności, 25% do szybkości z AI. Tak mówią badania. Musk i Zuck wykluczeni. DARPA testuje RHP. Przyszłość autonomicznych pojazdów bojowych. Anthropic ochroni dzieci przed treściami dla dorosłych generowanymi przez AI. Grill z funkcjami AI. AI Jobs. Zerknij do maila, aby znaleźć propozycje ofert pracy z branży zajmującej się rozwojem sztucznej inteligencji. Narzędzia AI. 3 narzędzia do przetestowania, jak co wtorek. Na końcu maila nasza zabawa w testowanie Twojego oka. Czy w tym tygodniu odróżnisz wytwór AI od prawdziwego foto? Sprawdź się na mailu. Z AI jesteśmy o 40% szybsi, wydajniejsi i dokładniejsi. Badanie przeprowadzone przez Harvard Business School i Boston Consulting Group wykazało, że sztuczna inteligencja znacząco zwiększa produktywność i jakość pracy. Pracownicy wykorzystujący AI byli w stanie wykonać o 12% więcej zadań i skończyć je o 25% szybciej. Co więcej, jakość ich pracy była o ponad 40% wyższa w porównaniu z grupą kontrolną. Największe korzyści odnotowano wśród pracowników poniżej średniej wydajności, których produktywność wzrosła o 43%, podczas gdy u pracowników o wydajności wyższej niż średnia wzrost wyniósł 17%. Te wnioski potwierdza również polska grupa badaczy. Naukowcy z Uniwersytetu Koźmińskiego w swoim opracowaniu potwierdzają wzrost produktywności dzięki synergii między ludzką wiedzą a możliwościami AI. Stwierdzono, że AI może efektywnie wspierać pracę umysłową i mowa nawet o 40% poprawie efektywności pracy i 60% wzroście satysfakcji z pracy. Autorzy podkreślają, że implementacja AI w strategiach firm niesie ogromne korzyści dla biznesów. Kluczem jest znalezienie równowagi między automatyzacją a ludzką kontrolą, aby w pełni wykorzystać potencjał współpracy człowieka z AI. Eksperci zwracają uwagę, że organizacje powinny umiejętnie nawigować w dynamicznie zmieniającym się świecie AI, dobierając narzędzia do zadań, w których mogą one realnie wspierać pracowników. Liczby nie kłamią. Czy ty też czujesz, że odkąd wdrożyłeś AI do swoich działań, jesteś bardziej wydajny, szybciej wykonujesz obowiązki i jest ci po prostu łatwiej? Podziel się opinią lub zacznij korzystać w swojej pracy z takich narzędzi jak TLDV, naucz się promptować, generować profesjonalne grafiki w Midjourney lub po prostu skorzystaj z naszej bazy narzędzi i wybierz jedno, które zmieni sposób, w jaki pracujesz. Elon Musk i Mark Zuckerberg nie będą strzec bezpieczeństwa USA przed AI.
Jednak nie dlatego, że nie chcą, a dlatego, że nie zaproszono ich do grona mającego stanowić skład Rady Bezpieczeństwa i Ochrony Sztucznej Inteligencji przy Departamencie Bezpieczeństwa Krajowego USA. Wśród 22 początkowych członków znaleźli się Sam Altman, Dario Amodei, Jensen Huang, Satya Nadella, Sundar Pichai i wielu innych. Zobacz całą listę nazwisk na mailu. Jak dowiadujemy się, sekretarz Alejandro Mayorkas, zawiązując ciało, celowo zdecydował się nie włączać do grupy firm zajmujących się mediami społecznościowymi, w tym Meta i X, mimo że te firmy również prowadzą istotne działania związane z AI. Rada będzie koncentrować się na praktycznych wskazówkach i najlepszych praktykach dotyczących bezpiecznej i odpowiedzialnej AI. Celem jest ochrona przed niepożądanym zastosowaniem AI w 16 sektorach infrastruktury krytycznej USA, obejmujących takie gałęzie jak energetyka, rolnictwo i przemysł. DARPA testuje RHP – przyszłość autonomicznych pojazdów bojowych. Program DARPA o nazwie Racer przeprowadził eksperymenty z nowym ciężkim pojazdem autonomicznym RHP w Teksasie pod koniec minionego roku. Pojazd ten, będący znacznie większym od wcześniejszych pojazdów programu, przeszedł testy w trudnych warunkach terenowych, pokazując zdolności do samodzielnego poruszania się. Racer ma na celu rozwój technologii, która umożliwi używanie autonomicznych pojazdów bojowych w złożonych i nieprzewidywalnych środowiskach terenowych, co jest wyzwaniem znacznie większym niż jazda po utwardzonych drogach. Udane testy zwiększają możliwości wojskowe w zakresie użycia robotów, co może przyczynić się do zmniejszenia ryzyka dla życia żołnierzy. Sprawdź na mailu link do wideo pokazującego, jak radzi sobie w terenie. Anthropic ochroni dzieci przed treściami dla dorosłych. Anthropic wprowadza rygorystyczne zasady na rzecz bezpieczeństwa dzieci, aby chronić je przed wykorzystywaniem AI przeciw nim. W ramach inicjatywy Storm i All Tech is Human twórcy modelu Claude podejmują działania na trzech etapach. Podczas rozwoju odpowiedzialne pozyskiwanie danych szkoleniowych, wykrywanie i zgłaszanie CSAM z danych szkoleniowych. Rygorystyczne testy podczas wdrażania, wykrywanie i blokowanie CSAM na wejściach, wyjściach. Podczas utrzymywania zgłaszanie CSAM do NCMEC, a nawet do służb. W wiadomości e-mail przeczytasz więcej o przygotowywaniu AI do wyzwań związanych z zapewnieniem bezpieczeństwa najmłodszym. Grillowanie z AI. Nadchodzący długi weekend majowy to dobra okazja, aby jeszcze raz przyjrzeć się rusztowi z funkcjami AI. Prezentowany na początku roku Grill Perfecta już tego lata będzie mógł być bohaterem ogrodowych przyjęć. Program AI Chef pozwoli Ci ustawić pożądany stopień wysmażenia i chrupkość za pomocą ekranu dotykowego.
AI Chef następnie wykorzystuje te instrukcje i informacje z czujników, aby dynamicznie kontrolować podwójne pionowe palniki podczerwieni grilla. Palniki te pulsują i przesuwają się poziomo, zbliżając się i oddalając od jedzenia zgodnie z poleceniami programu. Seergrills twierdzi, że Perfecta przygotowuje smaczne i pożywne posiłki 10 razy szybciej niż tradycyjny zestaw barbecue, kończąc stek o grubości 1 cala w 90 sekund i 4 piersi z kurczaka w 2,5 minuty. Zobacz, jak działa AI Grill, otwierając link w mailu. I na dziś to wszystkie tematy. Teraz czas na narzędziownik, w którym prezentujemy tool, dzięki któremu możesz zobaczyć, jak ubrania będą wyglądać na tobie przed zakupem. Wystarczy, że wgrasz swoje zdjęcie oraz zdjęcia ubrań, które planujesz kupić. Zastosowanie. Branża odzieżowa, projektanci mody, e-commerce, marketing. Kolejnym narzędziem, które znajdziesz na skrzynce mailowej, będzie aplikacja do tworzenia spersonalizowanych filmów wideo. Zastosowanie. Sprzedaż, marketing. Ostatnie prezentowane dziś narzędzie pozwala weryfikować autentyczność treści oraz fakt generowania ich przez sztuczną inteligencję. To audio było wygenerowane przez sztuczną inteligencję, ale głosu użyczył Marcin Uszyński, członek zespołu Horyzont. Po odsłuchu zajrzyj na skrzynkę, zostaw feedback, ale przede wszystkim uporządkuj wiedzę, zajrzyj do rozszerzeń, rzuć okiem na badania. Pamiętaj też, aby odwiedzić nasz kanał Discord. To tam zawiązujemy najciekawsze dyskusje o AI. Dzięki, że zgłębiałeś dziś wiedzę o sztucznej inteligencji z Horyzontem LFG.